Siema! Dzisiaj pierwszy odcinek z otwierania paczek z przynętami. Tutaj jest mniejsza i większa. Zaczniemy od tej mniejszej. Albo nie, zaczniemy od większej, bo mniej więcej wiem, co jest w tej, a w drugiej też w sumie wiem, ale w tej, tamtej jestem bardziej ciekawy. Rozcinam. Ja nie będę patrzył i po kolei wyjmuję. Tutaj wiem, że są rzeczy muchowe. Dobra, nie patrzę. Pierwsza rzecz. Dubbing. Czarny. Dubbing biały. Pomarańczowy. I neon żółty. Dalej nić pomarańczowa oraz nić zielona. Haczyki, dziesiątki. Ale to takie duże są. Och, nawet nie wiedziałem. Trochę za duże. I też tak dziesiątki też takie duże. I taka przędza. Coś takiego, bo nie miałem jeszcze. Co zamówiłem. To odsuwam. Czy coś tu jeszcze jest? Zobacz. Paragon. Za wszystko wyszło 55 zł. To mogę odłożyć. Odsuwam. I druga paczuszka. Ta już trochę waży. Tutaj dane zakleiłem. Teraz coś uciąłem. Pierwsza rzecz. Albo nie, po prostu wyciągnę. I nie będę patrzył, co tutaj jest. Oj, trochę tego tu jest. Do dołu. To jeszcze nie ma. I zacznijmy od tych. Popery. Zamówiłem sobie popery. Mogę już teraz nawet otworzyć. Taki. Taki złoty z takim różowawym. Brzuszek biały. Takie oczka śmieszne, zielone. Dalej. To już mogę odłożyć. Kolejny poper. Czerwony z pomarańczowym. I też takie oczka zielone. Otwieram. Odkładam. Tak, czyli to jest czerwony grzbiet. I tu jest złoty i też te oczka. Dalej. Ostatni poper.
Się wbił. Czarny grzbiet, zielone boki i pomarańczowy brzuszek, oczka zielone. To wiem, te popery wiedziałem, ale nie wiem, co jest w tych. Pierwsza rzecz. A, główki jigowe. To jest rozmiar. Nie wiem, jaki to jest. Nie ma na tym podane. Kolejne główki. Kolejne główki. I kolejne główki. Czyli tutaj mamy w tej paczce główki i popery. Teraz sobie jeszcze dokładniej zobaczę te muchowe. Taki dubbing, jaki to jest konsystencji. Znaczy, no, a taki fajny. Teraz sobie jeszcze pootwieram. To mnie ciekawi, bo nigdy nie miałem takiej. Oj. Zepsułem woreczek. Teraz to muszę rozciąć. To jest taka przędza nylonowa chyba. Nie, nie nylonowa, nie wiem, jak to się nazywa. Byłem ciekawy. To mówiłem, taka fajna. Ciekawe. Nie chcę wyostrzyć. O, wyostrzyć. Blokuję. Nici. Jak to wyjąć? To jest fluo pomarańczowy. Się tu zaczyna chyba tu. No tu. Fluo pomarańcz. Druga nić. Jeszcze jest. Fluo zielony. Też ładny. Sobie zamówiłem, bo takich nie miałem. Fluo, więc zamówiłem. Ciekawe. Zobaczymy, jak się będą sprawdzały. Te haczyki. To nie wiedziałem, że one są streamerowe. Będę musiał domówić jeszcze takie niestreamerowe. Takie duże są. Dziesiątki, ale takie duże. No na pewno ich użyję. Tutaj jest 10 sztuk. Jest jeszcze druga paczka. Też takie same. I ten dubbing. Najbardziej mi na tym dubbingu zależało. Bo nie miałem, miałem jeden kolor. Teraz do żuczków będzie. I będzie do koników polnych ten. Ten też do czegoś się użyje. O, jeszcze czarny do mrówek się przyda.
I na pewno będę próbował na te popery łowić, bo nie miałem, a chciałem sobie przetestować. Na YouTube patrzyłem, to najbardziej widziałem, że najczęściej używają tego koloru i tego koloru. Fajne są. Te pyszczki mają fajne. Ja kiedyś próbowałem samemu popera zrobić, ale tak średnio mi to wyszło. Ale się przynajmniej nauczyłem tym pracować. To są takie poszarpywania. Coś takiego. To jest chyba 5 cm. Z tego co pamiętam. I będę na pewno na to próbował. Ładnie pomalowane. Dobra jakość wszystkiego. Do zobaczenia.